Nazywam się Marta Mync, jestem menadżerem w tutejszym zajeździe, w zajeździe Michałówka w Skępem, który znajduje się na Kujawach. Chciałabym zachęcić wszystkich przedsiębiorców, jak i praktykantów do uczestniczenia w projekcie pod tytułem Nowa jakość kształcenia zawodowego w województwie kujawsko-pomorskim. Są to praktyki zawodowe, które dają szansę przedsiębiorcy tak naprawdę poznać ucznia, jakie on ma zdolności, co on potrafi, jak on potrafi wykorzystać swoją wiedzę teoretyczną w praktyce, w lokalu, jak i tak naprawdę szansę nam, przedsiębiorcy, poznać go, jak i im realizować wiedzę teoretyczną w praktyce. W naszym zajeździe dajemy możliwości, aby uczniowie mieli tak naprawdę dostęp do różnego rodzaju szkoleń, do poznania klienta, do radzenia sobie w trudnych sytuacjach, a przede wszystkim, aby realizować wiedzę teoretyczną zaczerpniętą w szkole w praktyce, co tak naprawdę w gastronomii jest najważniejsze. Jesteśmy zadowoleni bardzo z tych praktyk, ponieważ w tym projekcie uczestniczymy już od tamtego roku. W tamtym roku też mieliśmy kilku uczni, z których wybraliśmy tak naprawdę najlepszych, którzy współpracują z nami do dnia dzisiejszego. Jest to na przykład jeden z uczni, który przyjeżdża do nas na sezon, przyjeżdża do nas na weekendy, któremu powierzyliśmy już jakąś odpowiedzialność tak naprawdę za kasę, za bar, za kontakt z klientem. Dla przedsiębiorcy najważniejsze jest to, aby nie tracić czasu tak naprawdę na poznanie nowego pracownika, ponieważ to jest związane tak naprawdę z kosztami. Jeżeli są praktyki, mamy przez ten miesiąc szansę i możliwość, aby poznać ucznia i jego zdolności. Te praktyki, które są realizowane teraz, ograniczają te nasze koszty, jak i możemy poznać tak naprawdę ucznia, jego zdolności, predyspozycje.
Dać im szansę, aby mogli przy naszych pracownikach poznać wiedzę praktyczną, żeby nasi pracownicy pokazali, jak wygląda kontakt z klientem, aby pokazali, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach. Chciałabym zachęcić wszystkich uczni, aby uczestniczyli u nas, przyjeżdżali do nas na praktyki, żeby poznali nasz zajazd, żeby poznali naszą stronę internetową, zaczerpnęli informacje, jak było innym praktykantom. Serdecznie zapraszam.